Witam Was po przerwie. Cały czas oglądacie program Między Gwiazdami. Za mną fotoreporterzy, czerwony dywan, ścianka i plakat filmu Wyrwa. Jesteśmy na uroczystej premierze. Janina, Janka, Nina to bohaterka, którą grasz w Wyrwie. Mówię, że Nina i Janina, ponieważ Janina zwraca się do niej mąż, a Nina zwraca się do niej jej...
No właśnie.
Właśnie jak go nazwać, tak się zastanawiam, prawda?
Jak go nazwać, żeby nie zdradzić od razu wszystkiego?
Czy to jest kochanek, czy to nie jest kochanek, czy to jest ktoś, z kim ona chciałaby być? No w każdym razie nie do końca chyba chce być ze swoim mężem. Dlaczego?
Jak tak sobie myślałam o tym małżeństwie jej z Maćkiem, granym przez Tomka, Tomka Kota, no to, to takie małżeństwo, które zaczynało chyba bardzo pięknie, z takiej prawdziwej miłości, spontanicznej, trochę szalonej. I to widać w retrospekcjach, które w filmie gdzieś tam się pojawiają. No a później z biegiem czasu, z biegiem lat wpadli trochę w taką rutynę i um, on skupił się na pracy, ona urodziła dwójkę dzieci, pewnie mieli jakiś kredyt i nagle się okazało, że przestali kompletnie dbać o siebie nawzajem i w ogóle zauważać siebie nawzajem, zauważać swoje potrzeby, komunikować też swoje potrzeby. No i, i wydaje mi się, że Janina, wiem chyba nawet, że Janina w tym związku była tą osobą bardziej z taką artystyczną duszą, bo ona jest dziennikarką, napisała powieść, planuje jakąś kolejną. No i ta, ta, ta rutyna gdzieś tam w środku ją zabijała i zaczęła szukać inspiracji gdzieś w świecie, gdzieś poza związkiem, poza domem rodzinnym.
Film Wyrwa to thriller, mamy mnóstwo nieoczekiwanych zwrotów akcji, ale mamy też relację małżeńską, nie do końca chyba udaną, chociaż nie wiemy, jak to małżeństwo wyglądało na samym początku. Ja jestem bardzo ciekawa tego, ale poznajemy to małżeństwo, kiedy nie do końca tam wszystko gra. Jakie to było małżeństwo i dlaczego tak naprawdę coś się wydarzyło, że ta kobieta zaczęła mieć podwójne życie?
Nie, mi się wydaje, że to jest to, co, to, co chyba większość ludzi jakby dopada, nie? Czyli mamy, nie wiem, mamy ciężkie czasy, ludzie muszą harować. Nie wiem, ktoś ich kiedyś w banku namówił na kredyt i potem się okazuje, że, że byli cwaniakami i tak dalej, więc trzeba jakoś zasuwać, trzeba to spłacać. No i tak do tego doszło, nie? Jakby w, w samym mechanizmie rozpadu tego małżeństwa nie, nie widzę tu nic wyjątkowego. Mam wrażenie, że jest to po prostu kolejna ta sama historia. Okazuje się, że mało w ogóle o niej wiedziałem.
Gościu, ty serio nie czaisz, co się tutaj dzieje. Nie mieszaj się w to po prostu.
Taki tchórz jak ty nie zasługiwał na kogoś takiego jak Nina.
Ktoś bardzo, ale to bardzo skrzywdził Janeczkę. Wiem kto i nie mogę tego tak zostawić, rozumiesz? Pieprzona mafia.
Z tymi gnojami nie ma żartów.
Czy tylko amatorzy thrillerów powinni się wybrać do kina? Komu by pan film Wyrwa polecał?
Kurczę, no wszystkim, wszystkim, którzy mają ochotę wyrwać się do kina przede wszystkim, bo to jest film taki, no, magiczny, ponieważ skomponowany jest tak jakby z kilku torów. Jest ten tor thrillerowy, tor kryminalny, tor obyczajowy. To jest bardzo też fajne kino obyczajowe. E, Kilka razy buchnąłem śmiechem, takim zdrowym śmiechem. Tam, tam są też bardzo śmieszne elementy. I co jest naj, najlepsze, no to kurde, no ja, mi, ja jestem najbardziej subiektywny, nie potrafię tak powiedzieć i tak dalej, ale bardzo wielu ludzi, których lubię i cenię, mówią, że film jest niezwykle wzruszający.
To jest, wiesz, dla mnie bardziej, ten film jest bardziej opowieścią o tym, że mimo tego braku porozumienia, rozpadu tego związku, tej tragedii, tragedia nie musi oznaczać końca, tragedia może oznaczać też początek czegoś nowego i że tak naprawdę każdy nowy dzień wraz ze świtem przynosi nową szansę, budzimy się od nowa i wszystko może się zdarzyć w życiu, w tym sensie, że jeśli będziemy otwarci, jeśli będziemy szukać kolejnej szansy, to jest najważniejsze i o tym chcieliśmy też opowiedzieć, że nie, nie chodzi o to, żeby tragedią się przytłoczyć, popaść w depresję, tylko żeby ją przerobić, żeby otworzyć się na kolejnych ludzi, na świat, na zmianę w sobie i zmianę w świecie.
Mi w tym filmie najbardziej e, podoba się to i w ogóle w tej historii, że em, bazą do opowiedzenia historii kryminalnej e, czy też thrillera e, stają się relacje międzyludzkie, em, takie bar-, ba-, bardzo, bardzo podstawowe międzyludzkie relacje. E, I to jest ciekawe, bo w, w polskim kinie chyba tego długo, długo nie było. E, raczej zawsze stroniliśmy o, od tego gatunku. E, może też nie zdarzały się takie scenariusze, może nie, mało było takich książek, albo po prostu twórcy bali się, e, bo to nie są nigdy łatwe tematy.
Jakie to uczucie zobaczyć plakat filmu, filmu na podstawie twojej książki?
Ojej, niesamowite. Znaczy zobaczyć, wiesz, ten plakat, zobaczyć te twarze na tym plakacie, e, zobaczyć e, też tam swoje nazwisko. E, strasznie duża satysfakcja, takie poczucie, że okej, kurczę, fajnie zamknęliśmy pewien etap życia tej książki, e, wyciągnęliśmy z tej historii też jakby wszystko, tak, bo i, i, i książka, e, i tam słuchowisko powstało wokół tej książki. Te, teraz e, Teraz film, więc kurczę, jest takie poczucie, że okej, ta historia żyje, ta historia też jest ciekawa dla innych twórców, to jest, to jest, to jest coś dla mnie bardzo ważne.
Film Wyrwa, warto się na niego wyrwać, powiedział Tomasz Kot i ma rację. Warto wyrwać także chwilę ze swojego kalendarza, żeby obejrzeć za dwa tygodnie kolejne nasze spotkanie. Program Między Gwiazdami. Do zobaczenia. Paulina.